On już czeka na jedzenie, zobacz.
Układa swój najlepszy kostium i wchodzi na drzewo. Czyli 14. rocznicę urodzin Aiszy.
Razem z nim będziesz siedział.
Niecałe 10 minut mamy do zamknięcia sklepu.
Tak.
Szybko, szybko, szybko.
Widzę, tu są przy wejściu te foteliczki.
To krzesełka, fotelik to do...
A.
To coś, które ci się podoba?
A to co to jest? Chcesz krzesło do karmienia?
Nie, to krzesełko, to jako leżaczek.
Patrz, tutaj jak posadzić, tutaj będę spadać jedzenie jak coś.
I... Nie wiem. Ja chcę takie, które po prostu szybko można umyć.
Ja będę mogła...
Drewniany na pewno odpada, bo pod prysznic nie wstawimy po jedzeniu.
Aha, no to tak. No to ja usiądę tu.
<laughs> Maja, no żartujesz.
Albo tutaj, zobacz, takie. Tego położyć, tak.
Czekaj, czekaj, no, nóżka się zablokowała.
Ty jakż nie zmieści się.
<laughs>
Ty człowieku, trzeba dieta.
Wow, Arian! Kuku! <laughs> Gdzie ty mnie posadziłeś po prostu?
Ale on tak słodko siedzi.
No właśnie.
Pani stawiała muzykę, jesteśmy godzina 18.
Jedzenie! Jedzenie!
Mogę tu?
Am.
<laughs>
Będzie rządził teraz na stół.
Jedzonko, jedzonko.
Sklep.
Masiu, gdzie jedziemy? My już prawie jesteśmy na miejscu, a ja dopiero teraz zaczynam nagrywać.
Jedziemy zbierać jagodę kamczacką.
Maja, gdzie jedziemy?
Zbieraj się jego degan.
Na pewno będziesz zbierać? Tak?
No tak, jak nie będzie mokro.
Tak? Maja tutaj próbuje lody dress code.
Już mamy tablicę,
O, tak.
Weekend.
Jeszcze daj mi pączka.
Słuchajcie, ogólnie w tym miejscu, może ktoś pamięta, byliśmy 3 lata temu, też zbieraliśmy te jagody i pamiętam, że nam się wydawało, że dosyć dużo uzbieraliśmy, ale te nasze zbiory były zjedzone tego samego dnia. Więc dzisiaj planuję, że może uda nam się uzbierać troszeczkę więcej. Pamiętam, że chyba Mesio wtedy nie zbierał jagód, Elias też, ponieważ Elias był malutki, no i Mesio za nim wtedy biegał.
A w tym roku też mam Ariana malutki.
I nie będzie zbierał.
No chyba.
Arianek będzie spał w wózku. W zeszłym roku i też 2 lata temu nie byliśmy tutaj, ponieważ jakieś mieliśmy chyba wyjazdy w czerwcu, a czas tych zbiorów jest akurat ograniczony. I naprawdę totalnie przez przypadek przypomniało mi się o tej plantacji i się okazało, że w ten weekend będą zbiory. Dzień dobry, kto się obudził? Kto się obudził? Wyspany.
Tutaj uważam tylko tutaj jest.
Ty będziesz zbierał jagody? Tak?
Mama.
Eliasku, masz koszyczek?
Tak.
Wszyscy zbierają, mama odpoczywa. <laughs> Arianku, już pozbierane. Tak mocno pada. Bo my totalnie nie byliśmy przygotowani na deszcz.
Popatrz.
To jest plac zabaw. Aisha nam zakłada skarpeteczki.
I idą do mnie.
Już mamy bluzę. <laughs>
Uj, zobaczcie, jaki słodki.
Arian gotowy.
Ja jestem taki super.
Arian gotowy do pracy, tak?
Ja jestem.
Co tam było?
Elias strzelał.
Z tatą się bawi?
No nie, nie, on z panem.
To kwaśne. Dobre. Dobre są.
Ja zabieram go na ręce.
Wiedziałam, że zbierać nie będziesz.
Jedziemy szkolić tam.
Możesz.
Cel.
Zobaczcie, jakim dobrym pracownikiem jest Mesio. Arianek już spokojny, nakarmiony.
Zbieraj, zbieraj.
Mesio, zabierasz go, czy mam go do nosidła wrzucić?
Na siodło, bo ja jeszcze nakręciłem.
Wkręciłeś się?
Tak, trzeba zbierać.
<laughs> Co?
Trzeba zbierać jak najwięcej. Zbierać jak najwięcej.
Jak najwięcej.
Tak.
<laughs> To co? Wracamy do wózka po nosidło.
Nie.
Tak?
Nie, zostajemy z pierwszym.
<laughs> Pokaż, jak ty nieuczciwie pracujesz. Co to za zielone gałązki?
<laughs> One wpadają same do mnie.
Tak, tak. Jeśli ktoś nie wie, jak wygląda jagoda kamczacka, właśnie tak. Właśnie tak. Zaraz przybliżę. Nie wiem, czy tu... O, tu lepiej. O, tu będzie dobrze widać. Arianek się chowa, bo znów pada.
Patrzcie.
Przez ciebie, Aisha, bo patrzyłaś, ile ja uzbierałam. Sprawdzałaś. Słuchajcie, znów mocno pada.
Patrzcie na tatę.
Mesio naprawdę się wkręcił. Co, Majusia?
Ja chcę lemoniadę.
A my póki co mamy Mai koszyczek, mój i Aiszy. Aisha niby najdłużej zbierała, ale ma najmniej. Jak to się stało?
A wypadło.
Ale mi też. Jestem ciekawa, ile ma Mesio. Jestem ciekawa. Dużo, brawo, naprawdę. Zbierałaś nawet więcej niż my we trójkę. Mesio, przed chwilą miałam problem.
Jak?
Chciałam twoje jagody przysypać do mojego koszyczka, bo miałaś tam dziurę jakby z jednej strony i wszystko się wysypało do wózka. <laughs> Teraz tak, teraz wszystko zbierałam, ale teraz ubrudzona jest bluza malucha, kocyk i prześcieradło.
Zbierałem z powrotem. Bo ta jagoda, ta zbieranie jagody chyba będzie kosztowało więcej niż jechać do zjazdowo i kupić.
Zapamiętamy na długo. No właśnie, mogliśmy w sumie pojechać na zjazdową, tak, i normalnie sobie kupić, ale no jest przygoda, tak?
No przygoda.
Słuchajcie, bo to teraz zbieramy i to nie jest tak, że to dostaniemy za free, tylko to będzie zważone i musimy za to zapłacić.
Czuć klimat, jeszcze fajna muzyka tutaj leci.
Naturę. <laughs>
No, trzeba będzie płacić?
To oczywiście. Ty myślałaś, że za darmo zbieramy? Nie.
Dlaczego?
Wydaje mi się, że to i tak będzie taniej niż na przykład tak po prostu kupić, bo w sumie tutaj nie jest doliczona jakby twoja praca, tak? Tylko płacisz za same jagody, nie za zbieranie. Zobaczcie, ile udało nam się zbierać.
Aha, na pewno.
<laughs> Nie, słuchajcie.
Sam zbierałem.
Nie, słuchajcie, jeszcze dokupiliśmy 4 takie <laughs> pojemniki, czyli ile? 2 kilo, tak?
No. Nastolatkę robię focha.
Aisha dzisiaj ma występ w filharmonii i bardzo się śpieszy, ponieważ musimy zdążyć na czas. I ona się martwi, że się spóźnimy.
Tutaj napisał zamek tak wspaniały.
Aisha tu dyskutuje z czatem GPT. Ja mam jagody. Za oknem leje. Chciałabym się położyć do łóżka i spać. Myślę, ty też, prawda? A my dzisiaj cały dzień będziemy na nogach.
Jestem na sam.
Hmm?
Ja najbardziej się...
Już jesteśmy na miejscu, nic nie nagrywałam. Ogromna scena. Elias, powiedz mi, jak Aisha odnajdzie się na tej scenie? Nie wiesz, ja też nie wiem.
Nie wiem. Mama, czy Aisha będzie miała solówkę teraz?
Nie. Będzie zespół. We dwójkę będą.
We dwójkę?
Tak, dwie dziewczynki.
We dwójkę. Tej, na której jest.
Nie, jednej nie ma. Jedna wyjechała teraz. Arianek śpi.
L'homme en paix, il ne vit pas la paix. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, du rose à la mer, à Paris n'a rien. Rien autour n'est sans ses terres et eau. Le regard absent, il ne salue pas souvent. Oui, il n'est pas fou, il aime c'est fou. Il la voit partout, il attend debout, devant du rose à la main, dans un air de dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, c'est Oh maman, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je vais encore, oui. Oui, je veux rester, mais je sais plus aimer, j'ai été trop bête. Je t'en prie, arrête, arrête, je regrette, non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or si tu t'en fiches. Je t'attendrai sur le port si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie dans ma love story, dans ma love story, dans ma love story. Une bougie peut illuminer la nuit. Un sourire peut bâtir tout un empire. Il y a toi, il y a moi, personne ne le voit, mais les yeux s'ouvrent un reste tu m'ignores, je reste encore et encore. C'est ta love story, c'est ta love story, c'est l'histoire d'une vie.
Elias i Maja wytrzymali trochę ponad połowę koncertu, ale to i tak dobrze, ponieważ początek był naprawdę bardzo, bardzo długi.
Dobra, idź.
Ja powiedziałam, że spadło, a on mi powiedział, to proszę.
Zjedliście tort. A co to, Elias, co tort robił ciebie na włosach? Powiedz mi proszę. Jedliście, tak? Tutaj na dole są 3 torty. Eliasku, powiedz mi, dobry był tort?
Przepyszny.
Nie przyniosłeś dla mamy ani okruszka, tak?
I tak wyglądają nasze zakupy.
Słuchajcie, wyjęliśmy już Arianka z fotelika. No i ja byłam pewna, że on się obudzi, ponieważ tutaj jesteśmy przy sklepie takim bobasowym. Przyjechaliśmy wybrać krzesełko do karmienia. Nie wiem, kto teraz te krzesełko będzie testował, na pewno nie Arian.
Ja będę testował, bo jest moja kobieta. Kilka kilogramów więcej.
<laughs> Tylko kilka, tak?
Tak, kilka gramów.
Gramów, <laughs> okej. Ja już widzę, że tam też mają ubranka. To widzisz, taka zielona koszula w paski.
No, fajnie. I te shorty też takie.
No, może dla Eliasa też by coś było.
No.
Dinozaury z tyłu. Widzisz?
No.
Widzisz? Pokaż, pokaż. Fajnie. Póki Arian dzielnie śpi, no to my idziemy sprawdzić tą zieloną koszulę.
No.
Taki też materiał fajny.
A to też fajne.
Zobacz. <laughs> Ty masz taką podobną, nie? Niebieską, naprawdę.
No. To shorty też fajne.
O, słodziutkie.
No. Też cena słabiutka.
No cena 80 zł.
Tak, za taki miliś.
Ale czekaj, te same shorty.
Za same shorty. No.
Te same shorty, 80 zł.
Koszula 54. Nie, to uciekamy shorty.
<laughs> Ktoś się obudził. Jak? Fajnie, synu? Co? No taki malutki, nie?
No.
Chociaż nie wiem, ale to jest taki. No to nie wiem, zaraz sprawdzimy.
A zobacz to.
To jest Cybex. A nie, to dla nas to już chyba... Okej. Jeszcze po drugiej stronie mają. Tu zobacz. Arianku, wybieraj. Tu. <laughs> Ogólnie te z miękkimi oparciami odpadają od razu, tak? Bo ja chcę coś takiego, żeby można było wrzucić prysznic po prostu. Wstawić, wszystko umyć szybciutko. W tym ciku chyba jest wyjmowana wkładka.
Tak.
To fajnie, że to krzesełko jest składane. Proszę jedzenie.
Am.
Am?
Am, am, am. Am, am, am.
Oj, oj, mi się tak... Boję się, żeby on tu nie wypadł. Hej, hej. I tu złote krzesełko za 1900 zł. Bez złotówki.
Wow.
Arianku, jak tobie się siedzi? Powiedz mi. Super. A ja. On już czeka na jedzenie, zobacz. <laughs> Sprawdźmy jeszcze kolorystykę. On siedzi na białym, tak?
Ale nie to samo.
To jest szary chyba, nie wiem.
Nie to samo.
Nie to samo? To to samo. To samo.
Nie, zobacz nóżki na dole.
A, no tak. Czekaj, to jest drewniane. A to jest plastikowe.
Mhm.
Tak?
Tak.
Jest różnica? Jest różnica? <laughs> Dobrze. Nie, wiesz, w tym on lepiej siedzi jakoś niż w tym Chicco.
10 kilo, worek ziemniaki.
Słuchajcie, nagrywaliśmy odcinek na kanał Aiszy w lesie. Coś nowego. Już żadnego challenge'u czy rutyny.
Szukaliśmy.
Nie mów nic. Będzie na twoim kanale. Chciałam wam pokazać, jakiego fajnego misia mamy. Kupiłam dla niego taką czapkę na lato, ale <laughs> on tak się cieszy, że on tu jest, naprawdę taki szczęśliwy <laughs> człowiek natury, przyrody.
Je patyczki liście. No to sprzątajmy.
Mieliśmy tu mini piknik.
Ja nie sprzątam.
Dlaczego ty nie sprzątasz? A gdzie Maja?
Ja tu nic nie wiem.
Maja już gdzieś na... Maja wchodzi na drzewo. Maja!
Układa swój najlepszy kostium i wchodzi na drzewo. Ja czytam nową książkę.
Kolejną część, tak?
Tak.
Dopiero zaczęłaś, nie? No, to już nie jest nowa.
Nie, już jestem na...
Kto ci rzucił tą książkę? Elias.
Nie, Maja!
Och, Maja.
Ona poszła się to.
Mesio, pomóc ci z tym namiotem? Nie?
Nie damy radę jakiś.
Słuchajcie, jest problem.
Jaki?
<laughs> Wracamy z powrotem tam w głąb lasu.
Wy idźcie, ja zostanę.
Dlaczego?
Bo Arian zgubił skarpetę.
Co?
No. Eliasku, opowiadaj, co się stało.
Maja nie chce.
Niespecjalnie, tak? Nadepnęła na samolot.
Tak, bo ja jak rzucałam i mi chciałam, żeby mnie utknęło, jak Elias. I Elias tak wrzucił, że ja tak nastąpiłam.
I co teraz, Mesio?
Pod nogę moją.
Nakleić.
Ale łatwiej będzie nowy kupić po prostu.
Nie!
Dlaczego?
Ja nie chcę nowy. Ja chcę ten.
Ten? To się kłóci. Ty się kłócisz? Tak? Tak. <laughs>
Ja słyszę, jak on tak zębami.
Mam kręgosłup boli.
Tak robię, słuchajcie.
Słyszę, patrz, patrz teraz.
Jutro Arian skończy 8 miesięcy, nie 9, 8 miesięcy, no i ma już dwa górne ząbki.
5, 8.
Słuchajcie, tam na milimetr, ledwo, ledwo widać, ale on się tak bardzo cieszy z tych swoich ząbków. No i cały czas je wypróbowuje. To jak on robi tak? I tak czuć, i nie tylko czuć, słychać po prostu, jak on tak robi. Słychać? Zrób. Nie, teraz nie słychać, ale tak jakby, jak, tak, nie, ociera te zęby <laughs> jeden drugi.
Jakby taki stuka w siebie.
Czyli na rozpoczęcie 8 miesiąca życia Arian ma już 4 zęby.
On ma już 8 miesięcy?
Czujesz to? <laughs>
A kiedy ty wszystko planujesz?
Ale co planujesz? Ślub?
On ma 4?
Dzieci?
Siedzieć.
Mama, ten już rośnie, te dwa.
2, tak, już 2.
Kiedy planujesz raczkować?
Brawo dla Ariana.
A siedzieć?
A chodzić?
Nic nie planuję.
On planuje jeść, jeść i jeść.
I odpoczywać u mamy na rączkach.
Już wracamy do auta.
Tak, wszystko posprzątaliśmy, cały swój bałagan, wszystko wrzuciliśmy tu do śmieci, wszystko ładnie poukładaliśmy.
Tak. No. Warto było wyjść.
No, ale gdybyśmy teraz nie nagrywali film, no to byśmy nie wyszli, prawda? Jak zawsze siedzieliśmy byśmy w domu.
Tak, dawno nie byliśmy tutaj.
Tak, wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego. Aż tak, ale wiesz dlaczego tak nie wychodzimy ogólnie
Bo Arian.
Lepiej koła.
nigdzie?
Tak.
Powiem ci, a ty wiesz, czy nie?
Przez dom.
Tak, dokładnie. Tak ostatnio akurat o tym rozmawialiśmy, że gdy się przeprowadziliśmy do domu, no to już do lasu w sumie prawie nie wychodzimy. Na place zabaw też nie aż tak.
No bo biegamy wokół domu.
<laughs> No tak. Co się dzieje?
I tak krzyczy, mamo, tato, rower jedzie.
Mama Arian jest najważniejszym aktorem. Ała, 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 ała.
<laughs> No się to 2010, tak? Czerwiec?
Mhm.
12, czyli ja miałam rację. 10 to był czwartek. Maja.
Czyli?
To jest nie żart, Maja, teraz.
Słuchajcie, my tutaj wyliczaliśmy, ponieważ wychodzi na to, że w tym roku będziemy mieli 15. rocznicę ślubu. Może to jest taki jubileusz.
Co? Tak, tak tu.
A tak naprawdę <laughs> zapomnieliśmy nawet,
A w tym
No.
którego to było, 10 czy 12 czerwca.
roku będziecie mieli rocznicę urodzin Aiszy. Czyli 14. rocznicę urodzin Aiszy.
Po prostu brak słów.
Co to jest?
Po prostu brak słów.
Masakra.
Kochana córeczka, pierwsza, a to czwarty. Pierwszy i czwarty muszą być zawsze przy rodzicach.
<laughs> Słyszysz to?
Gdy zachodzi słońce, niebo jest czerwone.
Słuchajcie, kończę tego vloga w niespodziewanym miejscu, ponieważ to jest pokój Eliaska i Arianka i tu już sporo się dzieje. Odnośnie tego, czy wybraliśmy w końcu krzesełko dla Arianka, dowiecie się w kolejnych vlogach, ponieważ naprawdę bardzo dużo się działo już niezbyt fajnych rzeczy. Będę już kończyła tego vloga. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych filmów, vlogów. Pa, pa!